Jestem Jakub Mazur sześć cztery sześć, a to jest kolejny odcinek. Jestem w nocy, tutaj jest aktualnie godzina, już wam mówię, dwudziesta pierwsza trzydzieści dwa. Idziemy coś zobaczyć. Zamykamy brameczkę. Dobra. I tutaj sobie idziemy, pyk, pyk, pyk. Żeby było mnie słychać, to wam... Oh my god. Jeszcze lepiej widać. Jak widzicie to, to tam jest latarnia, a koło tej latarni jest y, księżyc. No, to jest księżyc. Jest cały pomarańczowy. Napiszcie w komentarzach, czy to jest księżyc, czy to słońce. Mi się wydaje, że to nie jest słońce. To jest księżyc. I więc tak. Mm. Jak mówiłem, witam was w kolejnym odcinku. Dam. Okej, okay, bo coś się stało e, i nie wiedziałem, co to jest, a to był mój po prostu tato. I poszedł właśnie do domu. Więc jak jest tam to coś, to napiszcie w komentarzach koniecznie, co to może być. Czy dalej się trzyma słońce? Nie wiem. Mi się wydaje, że to księżyc. Na pewno. Ale jest taki pomarańczowy, tak? I to nie jest codzienne zjawisko. Więc szacun. Zostawcie dużo łapek i subika. A ja może nagram dla was, nie wiem, może chowanego, czy, czy coś. No. I zostawcie tam łapeczkę, subika. Aha. I oczywiście dzwoneczek. Zadzwońcie tym dzwoneczkiem. Będziecie dostawać filmy co nie wiem co ile dni. Dobra, bo nie ma pomysłów. Dobra. Więc tak, tam jest księżyc i to nie jest codzienne zjawisko. Więc ja się stąd proszę, idę do domu. I I no i tyle. Pamiętajcie, zostawcie subika, dzwoneczek. A ja się z wami żegnam serdecznie. Pa, pa!